Witam wszystkich widzów w nowej serii odcinków o retro ciekawostkach. W tych materiałach będziecie mogli posłuchać nostalgicznych historii, jak i dowiedzieć się ciekawostek z początków informatyki czy ze świata retro gier. W odcinkach będzie nawet trochę historii i ciekawych faktów, czasem nawet zabawnych, które były ważne dla początków technologii czy rozrywki, ale temat retro w tych odcinkach będzie sięgał dalej. Szperając po archiwach natknąłem się na dość sentymentalny artykuł zatytułowany Mój pierwszy komputer to Commodore 64. Autor na początku poruszył bardzo ważny temat, o którym mówiłem wam w historii Atari. Ludzie na początku lat 80. wiedzieli, że potrzebne im są komputery, jednak nie wiedzieli dlaczego, ale byli ciekawi rewolucji, która wtedy zaczynała się na dobre i trwa do dzisiaj nieprzerwalnie. Kiedy komputery Commodore, IBM, czy Apple'a, czy Atari wchodziły na rynek, ludzie byli nimi tak zainteresowani, że coraz częściej odkładali konsole, które w tym momencie były mniej zaawansowane sprzętowo niż komputery. Ale to już inna historia. Autor wspomina swoją historię, kiedy to dostał ten wspaniały komputer, do którego sam mam ogromny sentyment. Cytuję autora: kiedy w lato rozpakowaliśmy komputer i ustawiliśmy go w pokoju, cała rodzina była zdziwiona, bo po rozpakowaniu nie było żadnych wodotrysków, supergrafik czy ogni sztucznych wydobywających się z komputera. Jak to było w reklamach. Mama, która kupiła komputer z myślą o tym, żeby wpisywać do niego przepisy, nie mogła tego zrobić. Commodore sam w sobie miał surowy system BASIC, w którym trzeba było napisać program, żeby do czegoś się przydał. Oczywiście były gotowe programy użytkowe na Commodorka, ale sam w sobie bez oprogramowania nie był tak przystępny jak dzisiejszy Windows czy Linux. Autor wspomina, że wtedy poczuł dużą odpowiedzialność i postawił sobie jeden cel, że w lato pokaże, co ten komputer potrafi naprawdę. Pewnego dnia, kiedy jego mama była w kuchni, zawołał ją i powiedział: zobacz mamo, pisałem to, ta komenda zrestartuje maszynę. Teraz wpisałem inną komendę i zmieniłem kolor ekranu. Chciałem przekonać mamę, by kupiła mi stację dysków, po to bym mógł zapisywać programy, które stworzę. Ale tak naprawdę autor potrzebował nośnika danych, Po to, by przekopiować wszystkie gry, które były w jego szkole. I tak tutaj rodzi się ten sam powód, dla którego mieliśmy tego typu komputery. Moja mama, ilekroć byłem u kuzyna informatyka, mówiła do niego, by nauczył mnie programowania. Po chwili jednak, kiedy moja mama wyszła z pokoju, namawiałem go, by włączył mi jakąś grę. Pamiętam podobną opowieść na dwudziestoleciu Commodore, kiedy to jeden z szefów muzeum opowiedział podobną historię.
I want to take a few minutes to tell you a little bit about the museum. I also want to tell you how special Commodore is to me personally and the Tool family. And I think it highlights a little bit of what we are all about. I have two boys. Right now they're 29, 31. The younger one works for a startup company in Boston. But when in the 70s, I was in the Air Force. I was an Air Force officer. And we didn't have a lot of money. We wanted to buy an Apple, Steve, but we couldn't afford it at the time. So guess what? And the kids wanted games, and I said, no, I'm not going to buy you games. That's going to destroy your mind. You know, what a fool I was at the time. But I saw this VIC-20 come on the market. So guess what? I bought this VIC-20, and I gave it to Patrick and my son Tim, and they loved it. And of course, you know what they did? They programmed games. Perfect. Their career began.
Coś w tym wszystkim było. Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba uczyła się w młodości programowania na tych komputerach. Ja uczyłem się tego, kiedy już stałem się dorosłym człowiekiem. Ale wracając do historii. Dziennikarz uczęszczał do katolickiej szkoły, do tej samej, do której uczęszczała jego mama. Szkoła katolicka różniła się od zwyczajnej, tym, że były tam poranne modlitwy i po terenie szkoły zawsze chadzało dużo zakonnic. Dziennikarza uczył nietypowy nauczyciel. Autor nazywał go byłym hipisem, który według niego był pierwszym protoplastą dzisiejszego geeka komputerowego i hakera w jednym. Używał też nietypowych słów, niepasujących do zwykłego nauczyciela i wykładowcy. Na powitanie zwykle mawiał „hej człowieku”. Używał też często sformułowania pokój i miłość. Jego podejście do życia było na tyle luzackie, że kiedy tylko zobaczył, że nasz bohater nosi ze sobą dyskietkę Memorex, od razu zaczął wypytywać o to, jaki ma komputer, a kiedy dowiedział się, że to ten sam sprzęt, który jest w szkole, to od razu zaczął kopiować mu gry. Potem dzięki temu systemowi wszyscy w klasie mieli nowe kopie gier w ciągu kilku tygodni. Kopiowanie gier stało się rutyną bądź tradycją. Pewnego dnia dziennikarz oglądał w telewizji reportaż, w którym to FBI ostrzegało przed takimi praktykami, jakie on uprawiał w szkole. Po chwili jego katolicka dusza powiedziała mu, że musi z tym skończyć Jednak kiedy wrócił do szkoły, nauczyciel po raz kolejny przekonał go, że ten proceder ma sens. Kiedy bohaterowi zabrakło miejsca na dyskietce, nauczyciel powiedział mu, że może używać również drugiej strony dyskietki, zyskując tą samą przestrzeń na dane. Na końcu dodał: firmy programistyczne nie chcą, byś o tym wiedział. Musisz walczyć z ludźmi, którzy cię oszukują. I tak oto nasz bohater kontynuował ten proceder przez całe życie. Potem jednak autor pochwalił się, że teraz ma taką kolekcję, że nie musi nikogo prosić o daną rzecz. Teraz sam może komuś zaoferować swoją kopię. I tak oto właśnie wyglądało w wielu przypadkach. Wymienialiśmy się najczęściej kasetami, które ktoś przekopiował, zdobył. I tak to wszystko się kręciło bardzo długo, zanim gry zaczęły kosztować rozsądne pieniądze. A teraz, kiedy gra potrafi kosztować nawet kilka złotych, już nikt nie musi tego robić. I to jest właśnie naprawdę kapitalne. Teraz zmieniamy temat na zupełnie z innej beczki. Czy wiecie, że pierwsze wirusy komputerowe powstały m.in. z dobrych chęci albo poprzez niewinny żart? ARPANET. To był ojciec dzisiejszego internetu. Powstał dzięki rządowemu projektowi, który miał łączyć uniwersytety i przekazywać zdalnie między nimi w szybkim tempie wyniki badań albo wymieniać się obliczeniami. Stworzyła go agencja ARPA, która zajmowała się obronnością kraju. ARPANET działał od 1969 roku. Creeper jest uznawany za najstarszy wirus w historii. Stworzony został przez Boba Thomasa i miał być niewinnym żartem, który miał rozśmieszyć kolegów. Był to prosty program, który potrafił sam się replikować, podobnie jak dzisiejsze wirusy. Każdy komputer zainfekowany dostawał na monitorze wiadomość: jestem Creeper, złap mnie, jeśli potrafisz. I to tyle. I tutaj powstał także pierwszy antywirus. Ray Tomlinson, niedługo po zauważeniu wirusa, stworzył żniwiarza, czyli pierwszy program antywirusowy, który usuwał Creepera. W 1975 roku powstała gra, która była quizem o zwierzętach, stworzonym na komputery Univac 1108. W grze zwierzęta zadawały pytania i trzeba było zgadnąć, o jakie zwierzę chodzi. Wirus potrafił zapełnić całą pamięć operacyjną i kopiować się na cały komputer, spowalniając jego działanie. Oczywiście i tym razem żadnemu sprzętowi nie wyrządził szkody.
Pierwszym wirusem, który rozprzestrzenił się, jak to ogólnie się dzisiaj mówi, na dziko, czyli na inne komputery, był wirus Elk Cloner. Stworzony przez studenta, działał w środowisku Apple i na komputerach Apple II. On także był ukryty w grze. Kiedy grę uruchamiało się 50 razy, na ekranie pojawiał się poemat napisany o wirusie. Kiedy wirus zaczynał swoje działanie, kopiował się na wszystkie dostępne nośniki, szczególnie na dyskietki, i w ten sposób samoczynnie przenosił się na inne komputery. W 1987 roku, w święta Bożego Narodzenia, powstał kolejny wirus o tematyce świątecznej. Najpierw pojawił się na Uniwersytecie Niemieckim, potem przedostał się do wewnętrznej sieci VNet, stworzonej przez IBM, w której można było przesyłać pliki i wiadomości e-mail. I właśnie przez pocztę elektroniczną infekował kolejne komputery, wyświetlając bożonarodzeniową grafikę. Autor tłumaczył się, że chciał w prosty sposób wysłać życzenia do kolegów i koleżanek. Te wszystkie, choć niewinne działania zmusiły IBM do produkcji własnego antywirusa. Jednak w tamtych czasach ciężko było stworzyć antywirus, który byłby tak skuteczny jak dzisiaj. Ciężko było prowadzić aktualizacje w tamtych czasach i to był główny problem. Jednak w 1991 roku powstał program antywirusowy dr Solomon Toolkit, który w tym czasie wyprzedził wszystkich konkurentów, takich jak na przykład Norton Antywirus czy MKKF. W tym czasie niejeden magazyn uznał go za najbardziej efektywny na rynku. Ale to nie koniec podróży po świecie wirusów komputerowych. Teraz historia przybierze bardziej poważnego tonu. Kolejny wirus został stworzony przez nieprzemyślany pomysł i zbyt wygórowane ambicje albo zbyt dobre chęci. Historia tego wirusa jest trochę zabawna, ale też nie brakuje jej dozy tragizmu. Robert Morris, 23-letni student, który świeżo ukończył studia, był synem naukowca, który pracował w laboratoriach Bella nad innowacjami, więc komputer Robertowi towarzyszył od wczesnych lat. Pewnego dnia wpadł na pomysł, by pomóc administratorom sieci poprzez udowodnienie im, że robak internetowy może w łatwy sposób rozprzestrzeniać się po sieci i w krótkim tempie zainfekować wszystkie komputery, które w niej były. Więc 2 listopada 1988 roku zaczął wysyłać swój program, który miał to udowodnić i kopiować się samoistnie na inny komputer. I tak aż do ostatniej sztuki podłączonej pod wirtualną sieć. Jednak nie wszystko wyszło tak, jak miało. Morris pomylił się w obliczeniach. Samo wpuszczenie robaka do internetu to było za mało.
Morris wpadł na pomysł, by w jednym komputerze na 7 przypadków wirus miał infekować ponownie zainfekowaną maszynę. W rezultacie to doprowadziło do tego, że praktycznie cała sieć licząca 60 tysięcy komputerów praktycznie padła, a 6 tysięcy z nich było kompletnie nie do użytku, wykonując zapętlone procesy robaka. Rządowe komputery bibliotek narodowych nie działały. I nie tylko one, również inne ważne rządowe serwery. Maile czekały na odbiór nawet kilka dni. Oczywiście Morris po kilku godzinach od swojego pomysłu przyznał się koledze, co zrobił. Poprosił go o wysłanie informacji, jak usunąć robaka, jednak te e-maile utknęły w gąszczu innych korespondencji. Robak nawet po usunięciu z komputera i zainstalowaniu systemu dalej instalował się przez sieć i problem powracał. Pomogło odłączenie wszystkich komputerów od sieci. Możecie się domyślać, co to oznaczało dla funkcjonowania całej sieci, która była ważna dla Stanów Zjednoczonych. Jego pomysł spowodował milionowe straty, a sam Morris dostał kilkuletni dozór sądowy i 400 godzin prac społecznych i 10 tysięcy dolarów kary. Pewnie miało duże znaczenie to, że od razu się przyznał i przeprosił. Przypuszczam, że dzisiaj przy sieci tak globalnej za taki występek nikt by nie ufundował mu taryfy ulgowej. Ta historia pokazuje czystą definicję, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane. Hugo Gernsback, urodzony 1884 roku w Luksemburgu, amerykański wydawca, pisarz science fiction. Założyciel pierwszego pisma science fiction. Od jego imienia powstała najważniejsza nagroda przyznawana pisarzom fantastyki naukowej. Był także wynalazcą, miał głowę pełną pomysłów. Ufundował też stację radiową w 1926 roku, zajmującą się tematyką science fiction. On również przewidział powstanie radaru i telewizji. I właśnie jeden jego wynalazek zapadł najbardziej w pamięć światu. Był to koncept pierwszych okularów, które dzisiaj nazywamy VR, czyli wirtualnej rzeczywistości. Jego okulary miały służyć jako przenośna telewizja. Dwa miniaturowe kineskopy miały tworzyć obraz dla każdego z oczu. Okulary miały być zasilane dwoma małymi bateriami i jak twierdził sam wynalazca, miały być całkowicie bezpieczne dla oczu i organizmu.
Użytkownik mógł je używać przy świetle słonecznym, ponieważ oczy były dobrze izolowane. Też radził, by używać ich do spania, ponieważ miały być bardzo lekkie. Okulary opisał po raz pierwszy magazyn Life w 1963 roku. Wtedy Greenberg zdecydował się o nich opowiedzieć. Podobno koncept tego wynalazku wpadł mu do głowy już w 1935 roku. Niestety nikt nie udokumentował tego do dzisiaj, czy te okulary w ogóle kiedykolwiek działały. I podobno żaden działający prototyp nie istniał. Jednak można je po części uznawać za jeden z pierwszych, jak nie pierwszy koncept okularów, które były pradziadkiem tych, które dzisiaj wyglądają tak. I to już koniec retro ciekawostek. Jak widzicie, świat przed naszą erą smartfonów miał bogatą i ciekawą historię.
This year, Commodore's Family Pack is more value than ever.
Mam nadzieję, że u Was także jest taki sam głód retro czasów, które już minęły na zawsze, ale zawsze będą w sercach każdego, kto o nich pamięta.
You get an education in computers with the new Commodore 64, all these extras, plus 4 very realistic games, like Le Mans Formula One Racing, one-day cricket match, and the Armchair Official America's Cup computer game. The new Commodore 64 Family Pack, $499, keeping you ahead in the game of life.